Oh, Christmas, it's what I'm starting to hear. The whispers reaching my ears of warm intentions. Oh.
Ktoś kiedyś mi powiedział, że do ryzykantów świat należy. Witajcie w najnowszym vlogmasie. Właśnie wybieram się do fryzjera. Razem z Eliaszem, bo idziemy do tego samego. Ja po prostu muszę je ogarnąć. Już mi troszkę odrosło, ale chodzi o najbardziej nie o ścięcie, a wyrównanie tej nierówności, która mnie strasznie denerwuje, kiedy noszę na przykład rozpuszczone włosy i mam niezaczepione je na ucho. Bardzo brzydko wyglądają, bardzo mi się to nie podoba i w końcu mam zamiar to zmienić.
자, 이거 말고.
I tyle. No, chciałam tyle Wam powiedzieć. Ruszamy, bo nie ma czasu i tak już jesteśmy jak zawsze troszeczkę spóźnieni, więc ruszamy. A, here is two?
Everywhere.
O! Jestem w szoku, ale tutaj w Busan także są protesty i okazuje się, że niedaleko nas tu na Somyon, na takim placu pośrodku tak naprawdę dwóch ulic, czy tak mi się wydaje, dwóch ulic, chyba jest jedna zamknięta w ogóle. Tak, na to wygląda, że jeden pas jest po prostu zamknięty i będą protesty, także z powodu usunięcia, znaczy chęci usunięcia prezydenta. Jest całkiem spory plac, cała zamknięta ulica, dlatego jest tutaj sporo aut jeżdżących. No i policja, i w ogóle głośniki, cały w ogóle sprzęt jest ustawiony. No my raczej tutaj nie będziemy szli, to jest niebezpieczne, raczej bezpieczne, jeżeli chodzi o całą organizację w miarę, to jest jakby to tak koordynowane przez większość policji i ogólnie zarządów, ale jeżeli chodzi o obcokrajowców, raczej nie powinni w takich protestach uczestniczyć, więc ja na pewno tutaj nie zawitam, raczej nie chciałabym. O, jakieś, nie wiem, czy to chyba nie youtuber. Elia chciał się przywitać. <laughs> No i po prostu no, jest naprawdę to ogromne. Głośniki na takich podnośnikach poustawiane. No, aż w szoku jestem. Nawet nie wiedziałam, że tutaj też tutaj w Busan będą te protesty.
Cold enough to make you shiver, but not cold enough to snow. Cold enough to know it's winter, perfect time to say our first hello.
Tata musi pokroić. Patrz, mama też kroi sobie, widzisz? Patrz. I trzeba powyciągać.
Scarves and sweaters bundled up in cotton, knowing names that wouldn't be forgotten, laughing over our own sense of humor underneath the Christmas lights that glow.
Jeszcze liście zostały. W Busan możemy powiedzieć, że jest środek jesieni, a nie zimy. Proszę. Idziemy teraz obciąć włoski, Eliasz i ja, więc zabieramy się. Mam nadzieję, że nam to wyjdzie. Ja raczej, bo u Eliasza już jest sprawdzone, dobrze wychodzi. Zobaczymy, czy mi wyjdzie. Po prostu. Odbywa się Busan Film Festival. A tu jest Shinsegae. Idziemy dalej. Na Haeundae. Tak jak w Polsce mamy najbardziej znany festiwal w Gdyni i znajduje się nad morzem, tak samo tutaj w Busan także jest najbardziej znany festiwal koreański filmów, więc właśnie przejeżdżamy koło tego budynku.
갈까? 가자.
Całkiem fajny jest, sporej wielkości. Ja widziałam już na zdjęciach, chciałabym chyba w przyszłym roku może pójść na taki film festiwal. Może być to ciekawe doznanie, chyba tak mogę powiedzieć. Pracowałam kiedyś w kinie, słuchajcie, w Polsce, w Gdyni i także obsługiwaliśmy film festiwal. Nie wiem, czy kojarzycie stary Silver Screen. Stare, bardzo stare czasy, więc takie wręcz <laughs> zeszłe. Dawno, dawno temu pracowałam, ale jak się trzyma kamerę, to się ma takiego jakby garba tutaj od tego płaszcza. No ale nic. Dobra, jedziemy na Haeundae, jedziemy zobaczyć ponownie festiwal światła. Tak, coś takiego, światełek będzie mnóstwo. Teraz próbujemy się tak naprawdę wydostać. Jesteśmy na Gwangalli niedaleko, bo tam jest tak naprawdę. Właśnie ja tu gadu gadu, ale byłam w końcu u fryzjera i pani mi wyrównała, troszeczkę poprawiła w tą fryzurę.
What's up, guy?
No niestety, jak tutaj do góry podniosła, to widziała, że bardzo, bardzo dużo... Oh my god. Coraz bardziej stwierdzam, że jesteśmy bardzo głośną rodziną.
지금 가고 있어.
No po prostu ja tu gadam przez kamerę. Mój mąż włączył w ogóle telewizję.
네, 봐봐.
Włączył to dlatego, że właśnie zaczyna się głosowanie na impeachment, czyli na odwołanie prezydenta. Do tego Eliasz jeszcze się tutaj niepokoi, bo już po prostu nie możemy dojechać, stoimy w korku. A i przy okazji chciałam powiedzieć, Że byłam w końcu u tego fryzjera, fryzjerka podcięła, wyrównała mi włosy, do tego sprawdziła pod spodem i powiedziała, że mam bardzo mocno wycieniowane włosy, o czym informowałam już dużo wcześniej. No niestety, tak wyglądają teraz moje włosy. Ja jestem jak na razie zadowolona, bo jednak jest to cięcie równe. Eliasz też był u fryzjera, tak. Eliasz też był u fryzjera, chciał wam powiedzieć. Dobra, no jedziemy, no. Będziemy czekać w tym korku milion lat.
당장 신고하자.
Wow, kolejny historyczny moment. Prezydent Korei Mr. Yoon został odsunięty od prezydentury. Nie domyślałabym się, że kiedykolwiek tego doczekam. To już jest drugi raz w historii. Chyba drugi raz, bo wcześniej była Park Geun-hye, która została odsunięta od władzy i teraz kolejny prezydent został odsunięty przez lud. Można tak powiedzieć, przez lud. Jestem w szoku. To jest bardzo historyczny moment i ja w nim biorę udział. Jestem w szoku, że w ogóle jego partia zdecydowała się tak, że go usunąć. No nic. Czekamy teraz do kolejnych wyborów. Ciekawie w ogóle, jak to wszystko się posunie. Czy właśnie będzie, czy będzie wybrany nowy prezydent, w jaki sposób, czy będzie ktoś zastępował w tym momencie go, czy pójdzie w ogóle ten prezydent do więzienia, bo także tutaj mój mąż mówi, że są takie głosy.
응, 거의 다 왔어. 저기 있네.
Dobrze, kończę, bo dzisiaj Eliasz naprawdę zaczyna troszkę marudzić, nie wiem czemu, pewnie dlatego, że jesteśmy za długo już w samochodzie, już się męczy, niedługo powinniśmy po prostu wyjść. Męczysz się? No już za chwilę wysiadamy.
자, 혼자 뭐 차오니까 안 살래.
W końcu udało nam się dojechać, jesteśmy już blisko samego Haeundae.
자, 과자 줘. 오줌 싸고 줄게.
Tak naprawdę zaparkowaliśmy samochód tutaj niedaleko przystani i teraz się kawałek przejdziemy. O, this toilet woman is closed. I think so. I need to check. O, idę zobaczyć, czy toaleta jest czynna. Zobaczymy. Mam nadzieję, że nie będzie za ciemno, bo niestety robi się już całkiem, więc mam nadzieję, że będzie coś widać. O, it's open, ok.
I'm glad I got to know you better.
Jeszcze tak za bardzo nie widzicie, ale zaczynają się pokazywać.
So far since
Ale ładny zachód słońca. I jaki księżyc.
I would have made my best friend on that night.
Under 1,000 Christmas lights.
Pan z tyłu zaczyna śpiewać i to jest, nazywa się Busking i nie wiem, dlaczego oni się tak nazywają, ale są bardzo popularni i właśnie na przykład w takich miejscach, czy na Haeundae, czy na Gwangalli, czy właśnie na przykład w Seulu możecie ich często znaleźć, są bardzo popularni. Czekamy teraz na mojego syna i idziemy dalej, bo już światełka się zapaliły i zgasły. O! The light is turn off. Dobra, już jesteśmy bardzo blisko. Ogólnie nie wiem czemu, ale połowa tych takich ozdób nie jest zapalona. Są jakieś jajka, jest jakieś coś wystającego z piasku. Ciężko to określić, bo chyba jakby wszystko jeszcze nie działało, więc pewnie jutro by dużo lepiej wyglądało, ale jest za to ładny napis Haeundae, który znajduje się tutaj. Schodzimy na plażę, bo tam dzieciaki się teraz poszły poduplać w piasku. Pewnie znowu będzie miał pełno piasku w butach i będzie czekanie. Idziemy teraz, no takie, no, widzicie, jak to oświetlone jest. Nie pamiętam, jak w zeszłym roku było, muszę zobaczyć, jak wyglądało to wszystko w zeszłym roku. I ogólnie, żeby tak wam pokazać, gdzie jesteśmy, to tutaj znajduje się oceanarium, czyli tam, gdzie można pooglądać sobie rybki. Jeszcze raz rzut na napis Haeundae. Idziemy dalej. O, teraz się odpaliły wszystkie. Jestem ciekawa, kiedy jajca się odpalą.
Another year went by so quickly, it's Christmas time again.
Jajca. Jajca. Mój mąż. Jajca.
And even though we both get busy, we still have time to talk for hours on end.
I ładnie oświetlone miasto. Some problem with the lights.
I'm glad I got to know you better. We've come so far since that December. Who would have known I would have met my best friend on that night? Under 1,000 Christmas lights,
<laughs> No, dobra, chodź, chodź.
lights, lights.
No chodź już.
Like stars around you, that sparkle from Trees. Glad I found you. I'm not alone. It's you and me. I'm glad I got to know you better. We've come so far since that December. Would have known I would have made my best friend on that night. Under 1,000 Christmas lights.
우와.
No, dotknij!
우와. 안녕, 엘리야. 마지막 불쇼 보고 싶. 아버님 맞지? 아, 뜨거워!
Ogólnie przy okazji Martyna bawi i uczy, to wiedzieliście o tym, że busking to jest ogólnie po angielsku i pochodzi z języka angielskiego. Pierwszy raz zostało użyte to słowo w XIX wieku w Anglii i wcześniej było używane trubadur i w ogóle w Polsce chyba nadal używamy trubadur. Nikt nie kojarzę, żebyśmy używali właśnie busking king. I w ogóle ciekawe, bo w Korei właśnie się przyjęła ta nazwa i właśnie tak nazywają się te miejsca, gdzie ci trubadurzy, baskini puszczają swoją muzykę dla większej publiczności. Często one w ogóle są streamingowane przez internet oraz kiedyś nie zauważałam tego, żeby mieli właśnie pieniądze, bardziej nie zbierali pieniędzy, bardziej właśnie było po to, żeby tak po prostu pokazać się publiczności. A teraz zauważyłam, że wszyscy mieli właśnie koszyczki, jakieś boksiki właśnie, żeby wrzucać pieniądze.
W ogóle, żeby śpiewać w takich miejscach, muszą być te miejsca wynajęte. Wcześniej mało było ludzi, prawie połowa miejsc wolna, a tu zaskoczenie i większość właśnie o tej godzinie zaczyna w ogóle swoje występy. Jeżeli chodzi o publiczność, to jest bardzo malutka, ale co się dziwić, pogoda za bardzo nie jest zachwycająca, jest naprawdę chłodno. Jeszcze jedną rzecz, którą chciałam wam powiedzieć, to właśnie o tym festiwalu jestem zaskoczona i myślę, że mój mąż także. W zeszłym roku naprawdę wyglądało to wszystko rewelacyjnie. To choinka była taka naprawdę ogromna, jeszcze się można było przejść pod nią, a tutaj zaskoczenie, była malutka choinka, w ogóle jest bardzo mało światełek. Rok temu w ogóle była cała taka plaża zajęta właśnie światełkami, a w tym roku prawie nic, co mnie zaskoczyło, mojego męża także, i byliśmy właśnie zdziwieni, że w ogóle tak to wszystko tutaj wyszło. Nie wiem, czy brakuje pieniędzy, czy po prostu w tym roku tak jakoś nie było sponsorów. Wiem, że Shinsegae często jest sponsorem właśnie tutaj takich jakichś festiwali właśnie, czy tych światełek, no ale tutaj w tym roku nas troszkę zaskoczyło i nic ciekawego do pokazania nie mieli. Co prawda fajnie było się przejść, ale no liczyliśmy na coś więcej. No szkoda, szkoda, bo tym bardziej, że żeby przyciągnąć tutaj więcej chętnych do zobaczenia Busan w okresie świątecznym, a jednak tylko pogoda może nas zachęcić do przyjazdu, bo naprawdę jest troszkę cieplej, chociaż no oczywiście o tej godzinie już się robi chłodno. No dlatego my będziemy już powoli uciekać do domku. Chyba chciałabym się już wtedy w tym miejscu z wami pożegnać. Mam nadzieję, że taki vlog wyjściowy także wam się podobał.